No.
Wojna.
Wojna! Wojna! No, jestem najlepszy dzik, chociaż nie wiem tego. Czy ktoś jest ode mnie lepszy? Każdego go zawalam jak kwit. Pum, pum, pum. Mogę nawet cię pokonać. Jak jesteś odważny, to chodź. Więc radzę ci nie zadzierać. Jak chcesz walczyć, no to chodź. Naprawdę bardziej radzę ci nie zadzierać. Ja mogę wszystkich zniszczyć.
Moje okulary.
I chodź. Chodź.
To on.
Chodź. Chodź. Chodź walczyć tu. Jak cię nie powstrzymam, to i tak będę walczył tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Jak cię nie powstrzymam, to i tak będę walczył tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
No i
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Jestem i tak niepokonany. Nikt mnie nie powstrzyma nawet 10 ludzi. Jak nie chcesz powstrzymać, to zawołaj wojsko. Tylko wtedy może ci się uda. Hej, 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 hej. To może zawołaj wojsko, wtedy ci się uda. Hej, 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 hej. Zawołaj wojsko, wtedy może ci się uda. Hej, hej.
Mati.
Łatwo z nimi, naprawdę ci się czuję dobrze, dobrze.
Ja jestem kung fu karate mistrz.
Nawet się nie pokonasz, nawet nie jesteś odważny siebie. Nie.
A ty jesteś lewo, a ty jesteś siebie, a ty jesteś na pogrzebie.
Siebie, siebie, Aaaa! Naprawdę się odważ, w końcu mnie rozwalisz.
Zobaczcie, widzowie!
Ja walczę, ja walczę, ja walczę. Jestem biały jak te strzały. Walczę do końca, nie poddaję się. Jak mam was powstrzymać, to jest łatwe. Po prostu ręce, nogi i bij się.
Dobra!
A masz! Naprawdę radzę ci nie zadzierać. Choć jesteś kozak, to ja większy. Naprawdę czuję się świetnie. Pokonuję ludzi i to tyle. Jak chcesz wygrać, to zawołaj wojsko. Skoro jestem naprawdę potężny, więc płacz już tu. Wszyscy na ziemię, nawet jeszcze ty. Chodź tu ze mną, powalczysz ty.
Idziesz ze mną na pogrzeb.
Łatwo jest z wami.